Witam wszystkich serdecznie. Na wstępie tego nagrania chciałem tylko zaznaczyć i powiedzieć, że to jest po prostu tylko nagranie. Okej. Słuchajcie. Słuchajcie, słuchajcie. Była sobie walka Fame MMA, na której walczył sobie Popek. Walczył sobie Popek i złamał sobie palca. No, walczył sobie Popek i złamał palca. To chyba była lewa ręka, ta lewa ręka. A na tej ręce ma, zdaje się, te blachy położone, coś mi się wydaje. No słuchajcie, no słuchajcie. Sytuacja nieciekawa, dość sytuacja podbramkowa. Bardzo, bardzo ciężka sprawa. Ale miejmy nadzieję, że Popuś do siebie dojdzie, tak? Popek do siebie dojdzie i będzie wszystko w porządku, tak? No jakoś niefart ma w tym Fame MMA. Jakiś niefart ma i to jest spory niefarcik. Chociaż powiem wam, że myślałem, że ta walka będzie wyglądała jako tako, nie? Że będzie coś się działo. Może by się działo, gdyby nie ten palec złamany, tak? No, palec złamany też nieciekawie, a tym bardziej, że ręka była naruszona już. Ręka, to chodzi w sumie o dłoń. No to mi się wydaje, że to nie tylko palec, ale coś z dłonią miał przy tym. Chociaż nie, to było napuchnięte przy palcu na tym. To znaczy palec, no. No nieciekawie wygląda, nieciekawie to wygląda. Także znowuż na jakiś czas będzie odstawiony Popuś. Na jakiś czas, no. Dopóki się ręka nie zagoi. W sumie palec, no. Także tyle w temacie, no. Napisz w komentarzu, co na ten temat myślisz, czy jest wszystko w porządku będzie z Popusiem, czy będzie dalej mógł walczyć.